Cześć dziewczyny.
Cześć chłopaki.
Dzisiaj specjalnie weźmiemy temat prosto z kuchni. Będziemy mówić o tym, jak wyrzucać śmieci.
Śmieci wrzuca się do kosza na śmieci i zazwyczaj jest tak, że kosz na śmieci znajduje się pod zlewem w kuchni. Jeśli otworzycie szafkę pod zlewem i nie znajdziecie tam kosza, to prawdopodobnie nie jest to szafka pod zlewem, bo w Polsce kosze znajdują się tylko tam.
Więc macie albo oszukany zlew, albo nie jesteście w kuchni. Dobra.
Ewentualnie nie jesteście w Polsce.
Tak. Więc żeby wyrzucać rzeczy do śmieci, potrzebny jest kosz na śmieci. My mamy taki kosz na śmieci, ale mogą być różne.
Niektóre są z taką klapką, niektóre są bez, to zobaczycie po prostu pod zlewem.
No, nieraz klapki otwierają się do góry, nasza się otwiera do środka, także się do środka otworzy i można wtedy wrzucać.
I teraz jeśli chodzi o technikę wrzucania śmieci, to śmieci wrzucamy tak. Bierzemy śmieci, uchylamy kosz i wrzucamy śmieci.
No, albo możemy zrobić tak, że uchylamy w dół i wrzucamy w dół. Co ważne, jak raz wrzucacie, a macie klapkę, to później jest bardzo trudno to wyciągnąć, także zastanówcie się, zanim coś wrzucicie do środka. Okej, no i co? Jak już wszystko... Aha, czego nie wrzucamy do śmieci?
Tak. Nie wrzucamy do śmieci płynów. Wszystko, co nie jest w stanie stałym, lepiej tego nie wrzucać.
Nie, lepiej to coś innego z tym zrobić. Można wypić.
Bo później jest problem, żeby ten płyn usunąć z kosza na śmieci. Czego jeszcze nie wrzucamy?
Nie wrzucamy też rzeczy, które są większe od kosza na śmieci. My mamy tutaj coś takiego. To jest rzecz, której się nie da do kosza na śmieci wrzucić, nie?
Nawet jak się otworzy, to się nie mieści.
No. I to jest takie przykre rozczarowanie. Czasami się w kuchni zdarza takie coś i żebyśmy nie byli sfrustrowani, dobrze jest wcześniej ocenić, czy to coś się zmieści do kosza na śmieci, czy nie.
Dlatego najważniejsze jest, żebyśmy już wcześniej mieli przygotowany model kosza na śmieci. Taki model możemy sobie odrysować normalnie z szarego papieru. My już mamy odrysowany. To jest model naszego kosza. I teraz zasada jest taka. Musimy wziąć ten przedmiot, który chcemy sprawdzić, czy mieści się w koszu i odrysować go na szarym papierze. Jak nie macie szarego papieru, może być na białym, możecie też na stole, jeśli się da. Ok.
Okej, ściągamy nasz przedmiot.
Zobaczmy, to jest odrysowany kształt.
Dobra. I teraz co z tym trzeba zrobić? Przykładamy model kosza na śmieci na odrysowany przedmiot. Jeśli przedmiot wystaje poza model, to znaczy, że nie mieści się do kosza na śmieci. Okej.
I słuchajcie, i to samo tyczy się, bo pokazaliśmy Wam trójwymiarowy przedmiot, ale są przedmioty dwuwymiarowe, prawda? Tutaj też przykładamy do modelu I się nie mieści. I tutaj niektórzy robią tak, że zginają ten papier i wrzucają, ale my nie preferujemy takich oszustw, no bo jak coś się nie mieści, to się nie mieści i nie oszukujmy praw fizyki, prawda?
Nie ma co udawać. Okej. Dobra, i jeszcze powstaje pytanie, co jeśli już nawrzucamy do tego kosza na śmieci i już więcej się nie zmieści, to wtedy bierzemy te rzeczy i wyrzucamy do większego kosza na śmieci. Zazwyczaj gdzieś poza domem, no chyba że ktoś ma w domu.
Jest taka zasada, że każdy ma taki kosz na śmieci, jaki jest w stanie udźwignąć, czyli jeżeli widzicie duże kosze na śmieci, to prawdopodobnie ludzie więksi od Was wynoszą te śmieci z tego kosza.
Zapytałam się kiedyś mamy, co jest z tymi wielkimi koszami na śmieci, do których wszyscy wyrzucamy, i ona powiedziała, że są od tego ludzie, więc to muszą być jacyś bardzo duży ludzie, jeszcze ich nie widziałam. Ale jakby się dziewczyny zobaczyły takich dużych ludzi, to umieszczajcie zdjęcia, może dadzą się sfotografować, jestem bardzo ciekawa i myślę, że coś fajnego może z tego wyjść.
No wiadomo zawsze, że koszykarze są dosyć dużego wzrostu, także jeśli spotkacie takich ludzi, oni na pewno pracują w śmieciach.
Dobra, no to wszystko, już chyba wiecie wszystko o wyrzucaniu śmieci. To cześć dziewczyny!
Pa, pa! Jeśli otworzycie szafkę pod zlewem i nie znajdziecie tam kosza, to prawdopodobnie nie jest to szafka pod zlewem, bo w Polsce kosze znajdują się tylko tam.